Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na kolejnej wystawie w naszej galerii. Wystawie równie ciekawej, jak każdą zresztą robimy niespodzianki. Jest to cykl wystaw, które się pamięta, długo się pamięta. Dziś otwieramy bez autora, zaraz komisarz wystawy Antoni wytłumaczy nieobecność artysty, ale macie Państwo okazję spotkać się z artystą trzynastego maja. Przyjedzie tutaj na organizowany finisaż. My nie, jeszcze czegoś takiego nie mieliśmy, ale będzie pierwszy raz. No nie może być dzisiaj. Antoni, proszę Cię.
Dziękuję. Witam serdecznie. Ja nie będę długo przemawiać, bo ja mam tu wszystko zapisane. Miro Bucher to mój przyjaciel. Od kilkudziesięciu lat przyjeżdża na plenery do Reymontówki, do Chlewisk, jak też i w inne miejsca Polski. Natomiast ja miałem zaszczyt kilkakrotnie uczestniczyć w plenerach organizowanych przez Mirosława Buchera w Słowacji, w dwóch miejscach i w jego rodzinnym mieście, czyli Lipanach. A teraz niestety Miro Bucher jest na plenerze na Ukrainie, no i przysłał list z prośbą, list po polsku, z prośbą, żebym go w jego imieniu przeczytał.
Przemówienie. Szanowni Państwo, przyjaciele sztuki, wysyłam serdeczne pozdrawy z Ukrainy, z miasta Beregowoje. Żal, że nie może być z wami. Oto więskie podakowania za to, że ste przyszli na wernisaż mojej wystawy i tak wsparli moją twórczość. Wierzę, że czas, który ste poświęcili tej wernisaży, nie będzie dla was stracony. Jak znam Tola, o teraz o mnie będzie długo, jak znam Tola, tak wystawa jest perfektnie wyeksponowana. A też jestem pewny, że się Państwo dzięki raz Tolowi zabawicze. Ja będę miny zaraz robił. Cieszę się, że, nie, że się spotkamy jeszcze, a to na finisaży, gdzie, gdzie razem się poczesimy moimi obrazkami, a wypijemy na zdrowie lampkę tokajskiego wina. I jeszcze raz wszystkim podziękowania i wiedzie się na kolejne spotkania w Siedlcach. Wasz Miro Bucher. To ja tyle. Życzę miłych wrażeń. Pytania można kierować do mnie. No, mówił Miro, że będziecie się ze mnie śmiać. No ja uzurpuję sobie prawo do tego, że, żeby wierzyć w to, że ja wszystko wiem. Także może odpowiem na pytania. Dziękuję bardzo.
Wśród gości witamy serdecznie, bardzo serdecznie witamy pana prezydenta, który, który od dzisiejszej wystawy najprawdopodobniej będzie uczestniczył we wszystkich wernisażach. Tak myślę. Dziękujemy, panie prezydencie.
I zapraszamy bardzo serdecznie na różne, na różne wystawy i w różne miejsca, a szczególnie do Centrum Kultury i Sztuki, jak też i do muzeum. Też nie, warto pamiętać o Muzeum Regionalnym w Siedlcach. I też pamiętać o, o, o mojej skromnej, niegodnej osobie. Ja mam teraz wspaniałą, piękną wystawę w, w Sokołowie Podlaskim. Zapraszam wszystkich, jak też pana prezydenta w szczególności. Do dwudziestego tego miesiąca.
Oczywiście, Antoni, musimy przypomnieć datę finisażu, trzynastego maja. To jest poniedziałek o godzinie osiemnastej. Tu będzie autor i tu będziecie mogli spotkać autora, artystę. Zapraszamy.
Dziękujemy.
Zapamiętajcie, ja będę dzwonił do wielu osób, będzie informacja. Zresztą ta informacja już jest przekazana na naszej stronie internetowej. Zapraszamy trzynastego.